Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed dwa na naszym kanale. Kontynuujemy historię swoją przygodę, ja nam puszczam czas i idziemy do tego specjalnego wspomnienia, co nie? Tup, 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 tup. Odznaczę sobie ten punkt w ogóle z mapy i biegniemy na to wspomnienie specjalne. W sumie chciałem zrobić, że to by był ostatni odcinek na całym kanale, co nie? Więc jak na razie wstępnie musimy, no co do tego ostatniego wspomnienia iść. Jest tu na dachu. Jest tutaj też już od jakichś dwóch czy trzech rozdziałów, od końca wątku z Katriną Sforzą. Kto wie, może to jest kontynuacja jej wątku. Fajnie by to było. Szkoda, że tylko Ubisoft nigdy nam nie pokaże żadnych wątków miłosnych. Jak kiedyś na przykład był w Valhalli Eivor i Randvi, czy na przykład tam jeszcze kilka osób może było, to jakoś... Mm. Użyjmy do wyszukiwania celów i zadań dodatkowych misji. Możesz oznaczyć takie wybrane pozycje na... Właśnie chcę zobaczyć, co to będzie. O! Jest w ogóle, gdzie mam jakiś cel? Mam tu w ogóle jakikolwiek cel? A spróbujemy przelecieć wstępnie przez większość miasta.
Wiecie, co mi się zdaje? Zdaje mi się, że to jest jakby po to, że jeżeli ktoś podczas tamtej misji nie zdał rady kopnąć żołnierza w pysk, żeby zrobić osiągnięcie, żeby mógł sobie później to zrobić. Tak mi się zdaje. Dobra, spróbujmy dojść do tej wieży przed nami, skąd zaczęliśmy. I co, wypuścimy, myślę, te skrzydła. Ezio Auditore da Firanka. Pierwszy człowiek, który lata. Pod kółkiem mogę puścić skrzydła, więc puszczę je nad wodą stricte. W sensie to jest po prostu było trochę polatać. Zrobiłem wielkie kółko. I to jest jakby misja specjalna, że mogę sobie polatać. No dobra, to nie jest nic aż tak ciekawego, szczerze. Ale trudno. Zrobimy sobie jeszcze zlecenie zabójstwa i pobicia w sumie. Albo pobicia. Zróbmy sobie jakieś zlecenie. No w sumie na, naprawdę, czemu nie? Mamy trochę czasu.
Potem tutaj wrócimy, wrócimy sobie do Monteriggioni i myślę, że tam zakończymy serię. Chociaż jeszcze może do Florencji byśmy się udali w jedno miejsce, zobaczyć ten dom, gdzie Ezio mieszkam. Na samym początku, bo z tego co wiem, tam jakaś ciekawostka jest, że będzie widać chyba duchy ojca i braci. Jak się odpali ten tryb wzrok orła. Czy coś takiego. Dobra. Właśnie, może się jeszcze do Katryny udamy.
My husband carries on with wanton sluts. My reputation. And I'm stuck with the bastard. Please make him feel my displeasure.
Oczywiście. Swawolny mężulek. <laughs> Duży ten teren? W miarę duży.
What's his problem? Why can't he walk like everyone else?
He's here! Don't hurt me, please!
Jedynie mężulek został.
I'm sorry. I regret it. Truly, I'm going straight home. I swear.
Forza, forza!
O. I dostałem jeszcze osiągnięcie macho, obroń honoru damy. Heh. Nawet fajnie to szczerze wygląda. Dobra. No co, jeszcze się chwilę pobawiliśmy. W sumie dobra, pójdźmy jeszcze, zrobimy zlecenie zabójstwa jedno. I ruszymy do Willi Auditore i zakończymy, myślę, że serię z Assassin's Creed dwójki. Po tak długim czasie. Trochę bym powiedział nawet nareszcie. Bo inne gry też czekają, ale mamy jeszcze Brotherhood Liberation. Potem chwilę przerwy, bo zanim kupię trójkę i Black Flaga chwilę minie. Dywersja. Dobra, biegniemy, bo, bo jak nie my, to kto? <laughs> Tup, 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 tup. Fajna jest ta muzyka. Taka do walki. Tu, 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 tu. Jaką mam pelerynę? Wenecką, dobra, to nie będzie mi rósł poziom wściekłości.
What the devil is he doing?
Hey, you make it look easy.
Dwóch zamordowanych. Jeszcze czterech. Czy oni zawsze muszą siedzieć na dachu? To jest takie moje szczere pytanie. Wiecie, ja rozumiem, że dachy na ogół są naprawdę wygodne. O, piórko kolejne.
Szczerze jest mi to zbędne, ta już skrzynia na takim poziomie gry, ale...
Hey, you shouldn't be... Not you! Where do you think you're going?
Cztery cele. Jeszcze dwa. I potem sobie ruszymy do Montegioni. Chociaż może jakieś obrazy stąd kupię. W sumie stąd chyba nie mam żadnych. Z Montegioni mam kupione chyba wszystkie, ze sklepu z Wenecji na pewno mam jednego, wszystko wykupiłem. Z Florencji z jeden czy dwa też mam.
Ah, don't be shy. I only aim to heal.
To trochę gorzej, bo oni chodzą przy mnie. Tutaj nikogo nie ma. Tu jest od razu obok malarz.
I am blessed this day. Two new art.
Obrazy. Nie mam stąd właśnie nic. Więc kupmy wszystkie. One są tanie oprócz tego. Narodziny Wenus, Jowisz i wszystkie inne.
A pleasure, sir. Come again.
Jeszcze że nie ma nawet takiej tragedii. Fajnie te misje się robi. Dobra. Do Montegioni. Dobra, jesteśmy w Montegioni. Naszym już w miarę popularnym Montegioni. Po drodze może jakiś obraz kupię tu, jeżeli masz jeszcze jakieś. No nie masz.
Next time, I am sure.
I've quite a few different accessories too. My wares are good and my price.
Dobra, przejdźmy się tutaj w miarę ostatni raz już tak pozwiedzać. Nie ma Leo.
Buongiorno.
Zobaczmy właśnie w jakim... z-
Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
No co prawda lista już jest dawno spełniona. No.
Buon viaggio!
pięćdziesiąt tysięcy florenów.
Salute, Claudia.
You here to look at the book?
No, dziewięćdziesiąt dwa Montagioni. Wartość całkowita zrobiona. Ogarnięte. Wyposażenie skompletuj uzbrojenie. Nie mam chyba jeszcze czegoś, nawet nie wiem do końca. Uzbrojenie. Nie mam jednego uzbrojenia, czekajcie. Jednego uzbrojenia. Skrzynki pozbierane. Kolekcja. Obraz dwadzieścia cztery na trzydzieści. Pieczęcie wszystko pełne. Niby nie mam jeszcze wszystkich piórek. Renowacja skończona. To naprawdę nie ma tragedii.
A presto, Ezio.
A presto. Ech, teraz do Marii. Pokój Marii, że ty tu siedzisz od tak długiego czasu i po prostu klęczysz. Od kilku lat. Zaraz w ogóle zobaczymy, od kiedy konkretnie. trzydzieści cztery na sto piórek. Ech, jeszcze trochę będę musiał pobiegać. To aż sześćdziesiąt sześć piórek jeszcze zebrać. Ale damy radę. W sensie damy. Ja już tak nie będę pokazywał, będę sam to robił, żeby sobie platynkę zrobić, bo jeszcze muszę piórka, rzucić piaskiem w oczy strażnikom, powalić kilku, no jeszcze trochę do walki. No jeszcze myślę, że z pięć godzin to na lajcie spędzę w tej grze. Dobra. Hmm. Dobra. To co, ja to wam powiem tak. Stajmy sobie na tle naszego Montagioni. Tak ładnie.
No co, po tak długim czasie, po chyba pięćdziesięciu godzinach w grze, kończy się nasza przygoda z Assassin's Creedem dwójką. Ogólnie ja bym tą grę ocenił tak mm, po swojemu. E, za całokształt rozgrywki, patrząc pod takim względem e, fabularnym, fabuła, powiem ci szczerze, powiem szczerze, porównując z takimi nowszymi Valhallą nawet, co nie? Najnowszą Valhallą, bo Mirage jeszcze nie wyszedł, w sensie nawet nie wiadomo kiedy wejdzie, bo gdzieś w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Ja bym raczej zakładał, że gdzieś pewnie koło grudnia, ale to zobaczymy. Jest fa-, e, cały całokształt fabuły, sens. Jest większy tutaj sens niż w samej Valhalli. Ja bym za samą taką fabułę dał takie sześć na dziesięć, szczerze. Za taką całą fabułę, jakby sześć na dziesięć, co nie? Z powodu takiego, że troszeczkę fabuła w niektórych punktach była dziurawa i troszeczkę ją spłycili na końcu, co bym powiedział, od sekwencji takiej jedenastej wszystko było spłycone, ten wątek mnicha we Florencji dodany na siłę i bądź co bądź, umówmy się, to jest Assassin, więc nawet w miarę moc, to jest w miarę dobra ocena szóstka jak na takiego grę Ubisoftu. Ubisoft zawsze robi dobre mapy, a średnie fabuły dziurawe jak ser szwajcarski, ale to inną drogą. Więc tak szczerze, fabularnie, jedna z lepszych gier, jaką grałem od Ubisoftu. Wyżej bym ustawił jedynie chyba Watch Dogs dwójeczkę. To była naprawdę jeszcze historia, która jeszcze bardziej mnie ciekawiła i była dla mnie ogólnym względem ciekawsza, lepsza. Potem, potem na drugim miejscu dajemy ex aequo z właśnie, ex aequo, na ex aequo. Na drugim miejscu dajemy dwójeczkę Asasyna jak na razie i e, zwykle pierwsze Watch Dogsy. Były, pierwsze Watch Dogsy też miały w miarę płytką fabułę, ale w sumie jak każda gra Ubisoftu, ale jakoś mnie urzekła tym, co nie, z mojej subiektywnej oceny. A na trzecim miejscu dałbym na razie z tych wszystkich gier, co grałem, to chyba e, Valhalla. Szczerze, bo w niej na początek wątek był trochę nudny, ale potem były niektóre wątki na tyle ciekawe, że dobrze mi się to grało, porównując z takim Legionem, co nie? Gdzie Legion czasami mnie irytował. I trzeba teraz dojść do takiej oceny rozgrywki. Ogólnie, ja rozumiem, że ta gra jest, gra jest stara, dwa tysiące dziewiąty rok, bądź co bądź, a my gramy wersję usprawnioną z dwa tysiące szesnastego roku. Graficznie bym powiedział, że mamy taki dwa czternasty na dwa piętnasty. Widać tutaj nie, niedoskonałości i starość w, program, w projektowaniu tych wszystkich lokacji, co nie? Ale to dalej wygląda bardzo dobrze.
Dobra. Więc tak patrząc po całości jakby lokacji, to wygląda naprawdę dobrze. Co nie, bym dał takie osiem na dziesięć nawet. W sensie widziałem lepsze, typu The Last of Us dwa, jeden, jedynka nawet stara jeszcze na remaster, dwa czternasty rok, to wiecie, to było coś. Tutaj mamy dwa szesnasty remaster. Co prawda mamy dalej grafiki trochę z P S A y, trójki cały czas, ale to już dobrze wygląda. W ogóle śmieszne to teraz właśnie te refleksy to też miałem poruszyć. E, ogólnie patrząc, to taki cały, cały kształt, cały wyglądowy jest nawet dobry, tylko niestety właśnie widać te czasami ścinki. O, patrzcie, łażę i mi znikają tekstury. To jest właśnie minus z, z optymalizacją, bo w starej dwójce tego nie było, to się nie działo. A tutaj idę i mi się po prostu budynki na moich oczach dorespiają. Jak na przykład w Dying Lightie dwójce, na najbardziej wymagających punktach w grze, gdzie było czasami widać, że coś się potrafiło nie dorespić i dorespiało się po chwili, a to się dorespiało z odległości dużo większej, gdzie jest tam na wieża, to tam było widać, że małe szczegóły się dorespiały, a tutaj jest takiej odległości jak tu i ten placek nad nami się coś dorespia. Ogólnie bym powiedział tak. Za całą, całą całość gry dałbym wstępnie takie osiem na dziesięć. Co nie? Ale z powodu tych trochę błędów, które tutaj były nieogarnięte w cholerę, typu e, Ezio, który potrafi na przykład ja nic nie klikam, a sterowanie co jest naprawdę archaiczne, ale do przyzwyczajenia. Ja na przykład idę, przestaję, puszczam wszystkie gałki, które powinno stanąć, a Ezio już sobie jeszcze idzie, albo Ezio na przykład losowo biegnie i skacze w przepaść. Albo co było zaobserwowane nieraz, gdzie Ezio się potrafił zawiesić na jakiejś ścianie i ani tego puścić, ani nic nie chce. Nic nie chce i tylko tak stoi. Ja muszę puścić, nawalam kółko, żeby on to puścił, a on stoi. Albo na przykład podczas walki w podobnych też scenach, gdzie zamiast bić, zamiast zrobić unik, gdzie napierdzielam w tym przycisk od uniku, klikam teraz, akurat nie mogę tego zrobić, bo tu nie mam żadnego wroga, no napierdzielam X-a, żeby urobić uniki. Ezio. Stoi, tylko tak się rusza. Więc za to ja odejmę, odjąłbym takie półtorej punkta, bo za taki całość, to całą, całość, całość dałbym takie sześć i pół na dziesięć. Ogólnie fabularnie było w miarę dobrze jak na Ubisoft. Świat, mimo że widać tę starość w miarę, to naprawdę bardzo dobrze mi wyszedł. Gorzej z e, mechanikami, które są niedopracowane. Jakby nawet bym powiedział, że w e, P S trzy nieraz to działało lepiej. No tak jak teraz tu łażę, tego na P S trzy nie było, dalej było widać zawsze szczegóły, a tu mamy lepszą konsolę, nowsze wydanie i to wszystko jest takie zrobione tak na odpierdzie się, dlatego bym powiedział, że takie sześć i pół lub nawet dajmy zaokrąglone siedem, takie na dziesięć bym ocenił tą grę.
No, wstępnie, co nie? Ale szczerze mówiąc, bawiłem się w miarę dobrze przez większość czasu. Przez pierwsze pięć godzin się naprawdę nudziłem. Nie chciało mi się w to w ogóle tego odpalać. Potem się wciągnąłem w cholerę, potem się irytowałem na końcu, przecież non stop klnąłem przez te sceny, gdzie były ten właśnie mnik dodany, jakby, jakby na siłę wątek dziewięć razy pod rząd robić tą samą misję. To jest też najgorsze w Ubisoftie, powtarzalność misji. W Asasynie Valhalli. Chyba dwieście skarbów takich samych, ale to jeszcze pół biedy, bo one były, robiły się jak ci się podobało, nie musiałeś ich w ogóle robić, a tutaj masz misję, gdzie ci gra wymaga dziewięć tych samych akcji zrobić pod rząd. I to w cholerę trudnych, to tragedia. Ale mówiąc szczerze, bawiłem się przednio. Więc co, widzimy się już w kolejnym, tym razem w Assassin's Creed Brotherhood, potem jeszcze Revelation, a potem trójka, czwórka, piątka, szóstka i tak dalej, i tak dalej. Ja już w swojej kolekcji posiadam całą tą Ezio Collection, czyli dwójkę, Revelation i Brotherhood. Posiadam Rogue, posiadam Unity, Syndicate, posiadam także e, Odyseję. Jeszcze muszę kupić jedynie trzy części, czyli trójkę, czwórkę i Origin. Origin to czekajcie, aż sobie policzę, to jest piątka, szóstka, siódemka, to jest ósemka, czyli muszę kupić trójkę, czwórkę i ósemkę, częściowo, co nie? I na pierwszym planie trójka, ale trójka naprawdę jest w miarę droga, bądź co bądź patrząc na mój budżet, gdzie, no mówmy się, ja nie zarabiałem kieszonkowo, jak coś jeszcze może wyhaczę, dostanę czasem, gdzie gra kosztuje po stówkę w miarę dobrym stanie na płycie, bo oczywiście ja wszystko na płytach zbieram. Każda gra, jaką ogrywaliśmy, była na płycie, nie licząc U C N-a, co nie, na P, na konsoli. Wszystkie są na płytach. Więc co? Zanim to kupię, to chwilę minie, więc myślę, że po całej serii zrobimy sobie chwilę przerwy. Najlepiej na jakiegoś God of War'a, który leży u mnie na półce od bardzo dawna, albo na przykład Horizon Zero Dawn. Czy też zastanawia mnie taka gra jak na przykład Days Gone. Ale co na dalszym planie, więc co? To by byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO. Na razie, cześć, pa, widzimy się w kolejnym odcinku już z jakiejś gry Assassin. Tym będzie w tym przypadku Assassin's Creed Brotherhood. Na razie, no i cześć. Pa, pa!